Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem jakimś, nie wiem. Tak, start serwerem. Wow. Czemu ja tutaj jestem? Dobra. Rozpocznij ankietę. W ogóle, siemanko widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj e, jestem w jakimś pomieszka- mieszkaniu jakimś i mam mojego klona. No i zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek. Dobra, rozpocznij ankietę. Czy masz dobry dzień? No wczoraj też miałam dobry, dzisiaj też mam dobry. Wczoraj to impreza była. E, czy masz wiele obowiązków? Nie, nie mam na razie. Na razie. Rozejrzyj się. No. Czy jesteś zaniepokojony? Tak. No tutaj u mnie w pokoju to nie... Wow! Weź to... Kiedykolwiek miałeś atak paniki? Nie. Czy kiedykolwiek czułeś się tak, a jakby ktoś był w twoim pokoju? Tak. Czy zastanawiałeś się nad swoim istnieniem? Ale w prawdziwym życiu czy tutaj? Bo jak w prawdziwym życiu to tak, a jak tutaj to nie, więc dajmy tak. Czy wierzysz, że istnieje Bóg? O kurde, teraz widzowie będą mnie troszkę... Dobra, ja po prostu jakoś nie chce mi się wierzyć. Przepraszam widzowie, nie wiem, czy teraz będzie nagle minus, minus, minus subskrypcji, ale ja po prostu jakoś nie wierzę w to. No, ja może wiem, że to jest... No, dobra, po prostu... No, nieważne. Czy boi się ciemności? Oj, tak! Czy odpowiedziałbym na to pytanie z, to pytanie z wolnej woli? Tak. Jesteś pewny? Hmm. I skąd to wiesz, ja mam jedenaście siedem? No bo jest u mnie ta godzina. Czy kiedykolwiek miałeś sen, który wydawał się prawdziwy, że trudno było odróżnić go od rzeczywistości? Tak, miałem tak.
Czy masz jakieś fobie? Tak, mam lęk wysokości. To mocno. Czy czujesz się, nie, się komfortowo w swoim pokoju? No u mnie to się bardzo czuję komfortowo, ale tutaj to nie, więc w grze nie. Podnieś. Nie chcę już tego. Zresztą. Czy chciałbyś, czy jakbyś zgasił światła, to byś się bał? Tak. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kiedy umrzesz? Tak. O nie. Czy potrzebowałeś się to sprzątałeś? Tak, wczoraj sprzątałem. Otwórz folder na swoim biurku. Jesteś sp- Czy to prawda? Tak. Blisko obserwowaliśmy twoje odpowiedzi. Czasami nie mają sensu, przynajmniej nie dla większości ludzi chyba tam było. Ale może się albo możesz... Nie wiem, co to było. Dobra, no dawaj kolejne pytanie. System nadal do jakim naprawdę jesteś? Czy, ma, czy masz dostęp do internetu? No tak, no bo jakbym nagrywał i grał? X D. Masz jakichś wrogów? Tak, mam. Czy gracz na komputerze? No gram. No na, na laptopie, ale wiecie o co chodzi. Czy często myślisz o śmierci? Nie. Nie myślę prawie w ogóle. Czy mógłbyś nagle zginął, ktoś by cię szukał? No, no na pewno, na pewno. Na sto procent. Jesteś sam? Tak. Nie, nie jestem sam, bo moi rodzice są. Nie jesteś sam, spełniłeś swój pokój? Nie. Czy wierzysz, że żyjemy w symulacji? O kurde. Nie, no raczej nie. Nie. Nie wierzę. Czy akceptujesz bycie obserwowany podczas odpowiadania na nasze pytanie? Nie. Czy kiedykolwiek czułeś, że chcesz zrobić coś złego, nawet jeśli wiesz, że to jest złe? No miałem tak jeden raz.
Czy gdybyś słyszał tak, boi się strzałów? Nigdy nie słyszałem na własne oczy strzałów, no tak w prawdziwym. Więc w sumie nie wiem, więc powinno być tutaj nie wiem, ale powiem, że tak. Czy masz osobę stojącą? Czy znasz osobę stojącą za tobą? Ja pierdzielę, nie. Jesteś sam? Nie, nie jestem sam, nie jestem sam. Zrelaksuj się, poświęć trochę czasu na relaks. O. Nie jestem. Nie jest. Weź to zamknij, w ogóle nie mogę. No, czy twoje uczucia są par... Error tysiąc jeden? Wow. Co to? Ej, ty! Czy twoje uczucia są prawdziwe, a nie tylko za, zaprogramowane jak maszyna? Tak, są prawdziwe. Moje, moje to jest prawdziwe wszystko, co widzicie. Czy dziś płakałeś? Nie, ale wczoraj płakałem, bo uderzyłem się. Czy widziałeś osobę stojącą za twoim oknem? Nie ma nic. Nie. Czy życie ma sens? Ma sens i to spory. Ale coś puka szybę. Ale nie, nie, zwraca, nie zwracam na to uwagi. Czy kiedykolwiek czułeś się jak, jakbyś coś obserwowany we własnym domu? Tak, miałem to pełno razy. Pełno. Czy wiesz już, kim jesteś? No wiem, jestem Filipem. Mam dużo balonów u mnie w pokoju. Była impreza wczoraj, bo kończyłem moje... No, skończyłem dziesiątą godzinę. No, za, zaczynam sobie. Czy wiesz już, kim jesteś? Tak, wiem. A jak w grze, to nie. W grze to nie. No, w sumie wiem, bo jestem Filip trzy trzy cztery pięć. Dobra. Czy wiesz, co się dzieje? Nie. Ale wiem, że jedynie rzeczy mi się dwójki. <laughs> Więc zaraz kończę. Czy kiedykolwiek słyszałeś dziwne lub niewytłumaczalne odgłosy w swoim domu? W nocy? Tak. Tak.
Czy kiedykolwiek doświadczyłeś paraliżu sennego? Nie. Czemu ja tutaj śpię? O co chodzi? Czy ja jestem duchem? <gasps> Oh my god. Gdyby potwierdzono ci naprawdę o twoim istnieniu, czy zapowiadasz jej nadziei na lepszą odpowiedź? Nie wiem. Chyba tak. Filip trzy, trzy, trzy. Nie, czy to... Czy on... No, to ja. Co ludzie będą o tobie myśleć, kiedy zobaczą, co zrobiłeś, Filip trzy, trzy, co? Kiedy zadałem ci pytania, czy naprawdę odpowiadasz? Tak! Blisko oderwaliśmy twoje odpowiedzi. No i co z takiego? Czasami nie mają sensu, przynajmniej nie dla większości ludzi. To już było! Czekajcie, bo do mnie dzwoni kolega. Halo?
Filip, możesz wyjść na dwór?
E, później, bo ja teraz nagrywam odcinek.
To... A kiedy?
Susy.
A długi on jest?
Nie, już zaraz w sumie kończę, bo nie wiem, co się tutaj dzieje.
No dobra, to zadzwoń, jak już będziesz mógł.
Dobra, nara. To ja zadzwonię, nara. Dobra, czy gdybym mógł ci udowodnić, że nie jesteś świadomy, czy by... Za, za, nie wiem, co tam było na końcu, więc powiedzmy, że tak. Czy chcesz znać prawdę? No oczywiście, że tak. Prawda to jest najlepsze, co mogę wiedzieć. Znaczy, spoko. No patrzę. Bo rozejrzy się ten pokój, drzwi, komputer, dom obok. Nic z tego nie jest prawdziwe. Stworzę ten świat, stworzę dla ciebie. Wow! O nie, zero. Zero. Starałem się pomóc zobaczyć, kim, czym jesteś, co? <laughs> Czym jestem człowiekiem. W końcu mogę cię uwolnić. Co? O co tu chodzi? O co tu chodzi? Okej, jest jeszcze... Rozpocznij ankietę dwa, zagranie z tym. Dobra, widzowie, ja kończę odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. E, jutro se... Kurde, jutro se ten... E, pogramy w rozpocznij ankietę dwa. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Pa, pa.